Cześć. Dzisiaj będę do Was nadawał z nietypowego miejsca. To miejsce nazywa się las. Ludzie się teraz boją wstępować do lasu, bo tu są, wiecie, kleszcze i inne tego typu straszne rzeczy. Straszą nas, że tu jest strasznie. E, jestem tutaj, słuchajcie, na borówkach. Zbieram sobie borówki. Mm. Po co mi borówki? A, dla oczu po prostu. Dużo pracuję przy komputerze i wiem, że muszę dbać o oczy, żeby mógł dalej pracować i żeby to jakoś zrekompensować to moje patrzenie w ekran, nie? E, każdemu polecam, e, działają pozytywnie, nie? Ale tak przy okazji oczu, słuchajcie, przypomniała mi się jedna rzecz. Wiecie, że są ludzie odporni na schizofrenię? Mhm. A jest pewna grupa ludzi, wśród której to grupy nie spotkali żadnego schizofrenika. Naukowcy oczywiście nie wiedzą, jak to się dzieje, ale naukowcy nie pytają nigdy stworzyciela. Mm. Naukowcy swoje dyrdymały wymyślają, filozofie dziwne, tak? W ogóle nauka to jest wersja filozofii. A filozofia, która głosi to, że jesteśmy w stanie coś wywnioskować z naszych obserwacji. No to jest pewnego rodzaju filozofia, nauka. Ale jaka to grupa ludzi odpornych na schizofrenię? Grupa ludzi odpornych na schizofrenię to osoby niewidome od dziecka. E, okazało się, ludzie zaczęli badać, że wśród osób niewidomych od dziecka nie spotkano osoby chorej na schizofrenię. Nie spisano, nie, schowa, nie, nie spotkano osoby, która by miała aż takie problemy psychiczne, których się nie da po prostu jakoś inaczej ogarnąć, nie? E, naukowcy oczywiście nie wiedzą, o co chodzi, nie? No ale jak zapytamy Stworzyciela, nie? Czym są oczy? Tak Stworzyciel, nasz Bóg, Jezus Chrystus, nam odpowie, nie? I tak w Ewangelii Mateusza Jezus, e, zaraz po tym, jak mówił, przekazał modlitwę Ojcze Nasz, e, pokazał nam, powiedział nam dokładnie, do czego służą oczy. I powiedział tak, to jest rozdział szósty, werset dwudziesty drugi. Światłem ciała jest oko. Jeśli ty oko twoje jest zdrowe, całe ciało twoje jasne będzie. A jeśli by oko twoje było chore, całe ciało twoje będzie ciemne. Jeśli ty światło, które jest w tobie, jest ciemnością, sama ciemność jakaż będzie. Mm. Jeszcze raz. Światłem ciała jest oko. Tak? Czyli to jest ciało, tak? I jakby, zobaczcie sobie, nie wiem, jest spokój, jest ciemno, tak? I to, co jest dostarczane jakby do ciała, pochodzi z oczu. My dzisiaj jesteśmy uczeni, że tak naprawdę nas, wiecie, dostarczamy do ciała jedzenie. Że my dostarczamy do ciała jedzenie i, i, i jedzenie jest, że tak powiem, naszym głównym mm, mm, składnikiem odżywczym, tak? A pokarmy są potrzebne, nie zaprzeczam, tak? Pokarmy mogą jakoś nam być dla nas korzyścią, mamy tak naprawdę korzystać z pokarmów. E, na przykład, no ja teraz korzystam z tych borówek, tak? Zbieram sobie, zrobię tam sobie jakiś dżem, czy coś sobie z tego zrobię. E, skorzystam też z liści borówek, bo wiem, że działają tam pozytywnie, regulują cukier, podobnie jak w tym odcinku o odchudzaniu wspomniałem o liściach morwy, cynamonie i tak dalej, to podobnie się dowiedziałem właśnie ostatnio, że działają liście z borówki. I to jest coś, mamy z tego korzystać. To jest, pokarm jest coś, z czego my korzystamy, tak? Zioła, w sensie liście z tego, to też czymś, z czego my korzystamy, ale to nas nie tworzy. Po prostu. To nie jest naszym światłem. My jesteśmy tak, wiecie, filozofia taka weszła w ostatnich latach, odkąd ja tutaj na tej ziemi chodzę, tak? To weszła taka filozofia, gdzie nas uczą, że to, co jemy, tak naprawdę tym się niby stajemy. To jest taka filozofia ze wschodu przyszła tak naprawdę troszkę, że wiecie, że jemy tam zwierzęta, które były zabijane w jakiejś agresji, więc też się stajemy agresywni, że coś tam, w ogóle takie bajki, nie? No Biblia nam o tym do, nie, nie mówi w ten sposób, nie? No Biblia mówi o tym, że są jedne zwierzęta czyste, nieczyste i tak dalej. Tam zdaje się w liście do Barnaby, list do Barnaby został wyłączony z, z, z tego, z, z Nowego Testamentu, ale w liście do Barnaby Barnaba próbował coś opisywać, dlaczego tak się działo, dlaczego, że tak powiem, zwierzęta czyste i nieczyste, ale to też nie jest to. Jezus nie wspominał o tym, że to tak działa. Jezus wspominał, że na nas działa pokarm, który jest dostarczany do naszych oczu, nie? E, To na nas działa. To też mówiłem w tym <laughs> nagraniu o znamieniu bestii, że tak naprawdę oczami jesteśmy w stanie, wiecie, oczami się kupuje, oczami się coś robi, szuka, wiecie. Pełno jest teraz ludzi uzależnionych od Facebooka, od różnych mediów społecznościowych. Co, na, na czym to polega? Wstaje się rano, załącza się komórkę i się tam przewija. I się tak naprawdę co się karmi? Karmi się swoje oczy, karmi się swoje oczy, nie wiem, TikTokami, tak? W sensie takimi krótkimi filmikami, niby śmiesznymi, czy jakimiś tam nieśmiesznymi, nieśmiesznymi, czy jakimiś innymi. Karmimy tak naprawdę swoje oczy. Zobaczcie na to. Jesteśmy, karmimy swoje oczy. I to jest światłem naszego ciała, czym karmimy oczy. Powiedziałem wam, że żeby pozbyć się różnych, że tak powiem, demonicznych, niebiblijnych rzeczy, tak, typu obrazków, figurek i nie patrzeć na to, nie mieć tego w zasięgu wzroku.
E, bo tym się karmimy. To są symbole kłamstw, tak? Bo kłamstwem jest to, że nie ma takiego przykazania, bo w Biblii jest drugie przykazanie, które mówi o tym, żeby nie, nie, nie czcić obrazów i, i nie czcić właśnie figurek, nie tworzyć nic takiego, nie oddawać temu czci. I to zostało zmienione w którymś tam wieku przez Kościół katolicki. Został jakby opuszczony ten fragment tych dziesięciu przykazań. W Biblii jest zupełnie inny dziesięć przykazań. No i dzisiaj wszędzie, w całej Polsce tak naprawdę karmimy oczy tymi różnymi posągami świętymi. Jechałem teraz przez kawałek Polski i co chwilę jakaś kapliczka, jakieś coś. To karmi nasze oczy tak naprawdę. To jest pokarm dla naszych oczu, to jest światło naszego ciała. Przez coś takiego. A to są symbole kłamstw. To są asztarty, to są często, wiecie, posągi zmarłych, tak? To są czasem jakieś relikwie zmarłych, czyli czegoś trupa tak naprawdę. To są tego typu rzeczy, to są symbole Królowej Niebios, tak? O tym też mówiłem, że coś nie tak z tym duchem, tak? Tego nie było w Biblii, a my nas tych, tym codziennie karmią tak naprawdę w tym kraju. To jest pokarm dla naszych oczu, światło dla naszego ciała. Nie do końca jest to, co zjemy, pokarmem dla naszego, światłem dla naszego ciała. Jesteśmy w błędnej filozofii tak naprawdę. Ktoś nam próbuje wmówić, że to, co zjemy, jest najważniejsze, a Biblia jasno mówi, że to, co zjemy, jest pokarmem. To, co zjemy, nam służy. Ale to, na co patrzymy, to jest światłem naszego ciała. No, wyobraźcie sobie, że mamy ciało, które co chwila patrzy na ciemność i te oczy są chore wtedy, nie? Oczy patrzą na ciemność, oczy patrzą na kłamstwa. Nie wiem, ktoś ostatnio wymyślił terapię lasem, że się chodzi po lasie, jest terapia. No, to jest prawda raczej, nie? No, jest stworzenie i tak dalej. Tylko też pytanie, jak my w to, to, to wierzymy potem, nie? Czy wierzymy, że to Bóg stworzył, czy że to natura stworzyła, nie? Yy, też jest inne, ale samo patrzenie może nas po prostu leczyć. Yy, samo patrzenie na prawdę. Po prostu patrzmy na prawdę, nie? A nie patrzmy na kłamstwa. Yy, widzicie, i moim zdaniem to jest powód, dla którego osoby niewidome od dziecka nie mają schizofrenii. Ponieważ schizofrenia objawia się w ciele, nie tylko w duszy, tak? Po prostu ciało wariuje, ciało dostaje psychozy, ciało dostaje tego typu odjazdów. Sam to doświadczałem, to nie tylko o duszę chodziło, ale ciało doświadczało odjazdów, ciało doświadcza stresu maksymalnego i tak dalej. I to jest też powód, dla którego moim zdaniem właśnie osoby niewidome od dziecka nie dostają schizofrenii, ponieważ nie karmią, nie oświetlają swojego ciała chorymi obrazami, tak? Kłamliwymi obrazami i tak dalej, nie?
Tak to moim zdaniem działa, nie? Wymyślcie sobie swoją teorię, dlaczego niewidomi nie, nie widzą. No, ja taką wymyśliłem, bo taką znalazłem w Biblii, tak? Po prostu, że światłem y, ciała jest oko. Jeśli twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie jasne. No niewidomi nie widzą od dziecka, więc no nie karmią się, nie, nie, nie mają tego pokarmu, nie mają jak ściemnić, za przeproszeniem, tego, co jest w środku, tak? A jeśli by twoje oko było chore, całe twoje ciało będzie ciemne, nie? Całe twoje ciało będzie ciemne. Jeśli wtedy światło, które jest w tobie, jest ciemnością, sama ciemność jakaż będzie. Okej, trzymajcie się.